Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją, a właściwie z zaproszeniem na najnowsze warsztaty. Tak jak tutaj widzicie, nie ma tu nigdzie żadnego nowego projektu albumowego, za to mam tutaj dla Was pewien zestaw warsztatowy i jest to zestaw warsztatowy niespodzianka, czyli zapisy w ciemno. Jeśli jesteście u mnie po raz pierwszy, cześć, ja nazywam się Ania i od kilku lat mam przyjemność prowadzić dla Was warsztaty z zakresu scrapbookingu, w szczególności stworzenia albumów na zdjęcia, tych takich, które tutaj wszędzie widzicie. To są albumy wykonane przeze mnie, które i Wy możecie razem ze mną wykonać na moich warsztatach online. Jeśli chodzi o te warsztaty, które dzisiaj chciałabym Wam zaproponować, to jest to coś, co pojawiło się w mojej ofercie już kilka lat temu, a mianowicie są to warsztaty niespodzianka, zapisy w ciemno. Nie wiecie, na co się zapisujecie. Wiecie tylko, że na pewno będzie to album, na pewno będzie druga praca i tyle. Ja Wam oczywiście jeszcze troszkę szczegółów zdradzę, bo to takie zapisy w ciemno, ale żebyście chociaż trochę wiedzieli, o co chodzi w tych zestawach warsztatowych niespodziankach. Jest to po prostu zapis na warsztaty. Są to klasyczne warsztaty albumowe, więc macie pewność, że będzie to album klasyczny. Nie będzie to trifold, nie będzie to folio, będzie to album klasyczny. Macie też pewność, że cały ten album stworzycie razem ze mną od podstaw na warsztatach online. Warsztaty są w formie wcześniej już nagranych filmów, co sprawia, że możecie bez problemu je odtwarzać, wracać do nich, a dostęp do nich jest dożywotni, zostaje z Wami na stałe, macie go na zawsze. Dodatkowym bonusem tych warsztatów jest to, że oprócz albumu tworzymy sobie jeszcze jedną pracę, też pracę niespodziankę i też nie wiecie, co to będzie. Może to być kartka, może to być pop-up box, może to być layout, może to być czekoladownik, może to być kartka kopertówka, może to być shadow box. Tutaj tych możliwości jest naprawdę sporo, ale na moim YouTubie możecie znaleźć poprzednie zestawy niespodzianki, które pojawiły się w mojej ofercie w latach poprzednich i zobaczyć, jakie to były albumy i jakie to były dodatkowe prace. Zestaw warsztatowy, który chciałabym Wam w dniu dzisiejszym zaproponować, to jest to album, to wiecie na 100%, i jest też druga dodatkowa praca. I tak, żeby Wam troszkę ułatwić decyzję, czy to jest coś, na co chcecie się zapisać. Bo tak jak mówię, Nie wiecie do samego końca, co to jest. Tak naprawdę dowiadujecie się dopiero w momencie otrzymania paczki, co to jest za kolekcja i w momencie otrzymania dostępu do warsztatu, co będziemy tworzyć. Dla ułatwienia. Klasyczny album to wiecie na pewno. Bazę wykonujemy od podstaw samodzielnie, to też wiecie na pewno. To, co Wam mogę jeszcze zagwarantować, to to, że jest to album uniwersalny. Będzie to album idealny na urodziny, imieniny, Dzień Kobiet, Dzień Matki, osiemnastkę. Świetnie się sprawdzi nawet na ślub. Wiosenny, kwiatowy to na pewno. Ma delikatne kolory, piękne pastelowe barwy. Jest to taki album mocno kobiecy i mocno uniwersalny. Sprawdzi się na wiele okazji. Jeśli chodzi o poziom skomplikowania, idealny dla osób początkujących i świetny dla osób zabieganych, tych bardziej zaawansowanych, które świetnie radzą sobie z tworzeniem, ale po prostu nie mają na nie czasu, które też potrzebują mieć w zanadrzu jakiś fajny projekt, który są w stanie wykonać dość szybko, który zawiera w sobie tylko te na 100% sprawdzone przeze mnie i lubiane rozwiązania i taki, który przechowa Wam naprawdę dużo zdjęć. To też jest ważne, bo mamy tutaj zdjęcia na 100% 10 na 15, to macie pewne, że duże zdjęcia 10 na 15 się zmieszczą, więc oczywiście i mniejsze 9 na 13 zmieszczą się Wam w takim albumie bez problemu. Myślę, że to już jest wystarczająca ilość informacji, jeśli chodzi o ten zestaw warsztatowy, czym on może być i co może się w nim znaleźć. Więc teraz przejdźmy sobie do szczegółów, jak można się zapisać. Zapisy na moje warsztaty odbywają się mailowo na aniatworzykontakt@gmail.com. aniatworzykontakt@gmail.com. Wystarczy, że tam napiszecie, że chcecie zapisać się na te warsztaty, a ja prześlę Wam wszystkie szczegóły i informacje. Jeśli chodzi o cenę tych warsztatów, to jest ona też naprawdę bardzo, bardzo fajna, bo macie tutaj aż dwa warsztaty. Macie album i dodatkową pracę i cena to jest 219 zł plus koszt wysyłki. 18 zł paczkomat, 20 zł kurier. Zapisy i wpłaty są do 12 lipca. Wysyłka zestawów warsztatowych do Was odbędzie się 30-31 lipca, w zależności od zainteresowania tym warsztatem, a dostęp do warsztatu otrzymacie 2 sierpnia o godzinie 21. Tak jak mówiłam, zapisy są na aniatworzykontakt@gmail.com. Tam możecie się zapisać, ja Wam od razu odsyłam wszystkie potrzebne informacje. Jeśli się wahacie, jeśli się zastanawiacie, możecie też zerknąć na poprzednie moje prace, moje poprzednie warsztaty niespodzianki. Może to Was przekona, bo mam nadzieję, że taka praca z zapisem na warsztaty w ciemno jest też taką fajną, dodatkową niespodzianką, takim dreszczykiem emocji. Nie do końca wiadomo, co możemy się z tej paczce spodziewać, ale ze swojej strony gwarantuję Wam, że projekt jest naprawdę bardzo fajny.
Kwiatowy, przyjemny dla oka, fajnie się go tworzy, więc mam nadzieję, że się skusicie na te warsztaty. Dodatkowy bonus dla osób, które się zdecydują zapisać na te warsztaty, jest taki, że przy zapisie bardzo Was proszę, abyście napisali, jaką kolekcję obstawiacie, że wybrałam do tych warsztatów. I wszystkie osoby, które poprawnie zgadną tą kolekcję, dostaną ode mnie w paczuszce z warsztatem taki malutki gratisik, jakiś drobny prezent ode mnie za dobre zgadnięcie kolekcji. Jeśli nie jesteście przekonani i takie niespodzianki nie są dla Was, bo ja to też rozumiem, że nie każdy lubi niespodzianki, to po zakończeniu zapisów, po ich ogłoszeniu, po pokazaniu już projektu, czyli gdzieś tak w sierpniu, będę miała jeszcze 5 zestawów dostępnych z tym warsztatem już widocznym. Co kupujecie, już nie kupujecie kota w worku, tylko wszystko widzicie, ale cena jest wtedy wyższa, jest to wtedy 229 zł plus koszt wysyłki i takich zestawów będę miała tylko 5 sztuk. Zapisy na aniatworzykontakt@gmail.com do 12 lipca, cena 219 zł plus koszt wysyłki. Pamiętajcie, że tutaj macie warsztat na album, jeszcze jedną pracę i dożywotni dostęp do tych warsztatów. Wysyłka do Was 30-31 lipca, a dostępy otrzymujecie 2 sierpnia i wtedy dowiadujecie się, co Wy tak naprawdę kupiliście, co to za album i co to za druga dodatkowa praca. Myślę, że powiedziałam wszystko, co miałam Wam powiedzieć i jeśli coś jest niejasne, macie jakiekolwiek pytania, śmiało zadawajcie je w komentarzach. Oczywiście nie zdradzę Wam, co tam dla Was przygotowałam, ale postaram się rozwiać jakiekolwiek wątpliwości, jeśli pojawiły się po prezentacji tego filmu. Ode mnie to już wszystko. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę i bardzo, bardzo dziękuję Wam za Wasze zaufanie, za to, że zapisujecie się na moje warsztaty. Czy te widoczne, czy te w ciemno, naprawdę ogromnie to doceniam. Czekam teraz z niecierpliwością na Wasze zapisy. Ania Tworzy kontakt @gmail.com. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!